Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy robić dubajską czekoladę. Tutaj takie składniki. Zamiast tego ciasta będzie pokruszone płatki. No, chyba one są do płatków z mlekiem na śniadanie, ale ja ich użyłem, żeby też tak chrupały. Tutaj jest taki krem pistacjowy. No dobra, tutaj już roztapiamy czekoladę. I wrócę do Was, jak będzie roztopiona czekolada i już będziemy przelewać. Widzowie, tutaj jeszcze trochę dodaliśmy czekolady, więc tutaj przez parę trochę. No, aparat, poczekajcie. No, paruje, więc trochę jest gorsza jakość, ale to tak, tutaj jest trochę więcej czekolady, dodaliśmy tak. Dobra. Tutaj dodajemy krem pistacjowy, oczywiście cały. Trzeba będzie to teraz wymieszać. Dawaj, mieszaj to. Już koniec, koniec, koniec. Nie dawaj tego tyle. Dawaj. Mieszaj. O, ja nie wiem, czy powinnaś tego dawać tyle. Tutaj oczywiście każdy musi robić jakieś problemy w tym domu. Szczerze się śmiejesz. No to i taka masa powstanie i za chwilę do Was wrócimy, jak będziemy wlewać czekoladę, będziemy obtaczać czekoladę. Dobra, dawajcie, nara. Dobra, teraz wlewamy czekoladę, tylko mam tylko na brzegi też rozprowadź, nie wlewaj całej. I tutaj. Dobra. Wlej tam po środku. No, proszę. Świetnie. Jak profeska. Profeska. Dobrze. Teraz weźcie jakąś łyżkę. Rozprowadzamy to teraz. Będziemy to teraz rozprowadzać na ścianki. Halo? To jeszcze bardziej wlewamy, żeby się nie marnowało oczywiście czekolada. Na ścianki teraz trzeba. Idealnie. Tutaj proszę. O. I potem zobaczymy rezultat, jak to będzie smakowało, jak to będzie chrupało. Jeszcze bardziej na ścianki.
Proszę. Dobrze, bo tutaj nikt nie umie nic robić. Mamy teraz do lodóweczki oczywiście. Proszę. Siemanko, to jest druga część tego, bo mi wtedy się rozładował telefon. Tutaj teraz nakładamy, to już zastygła czekolada, nakładamy teraz tego kremu pistacjowego, proszę rozprowadzić to.
Już zaraz.
No, tutaj super taki super kremek. Dobra. Musimy teraz to rozprowadzić o tutaj. O tutaj tak. O, proszę. O, jeszcze tam trochę. Dobra. Teraz będziemy zalewać czekoladą za chwilę. No, dobra, pa. Teraz wylewamy czekoladę na to. Proszę. Tutaj, żeby się nie zmarnowało oczywiście. Wygrabiamy. Teraz to będziemy rozprowadzać za chwilę, żeby było idealnie pokryte. Teraz rozprowadzamy. Hop. Hop. Tutaj jeszcze trochę, jeszcze trochę na brzegach. No, dobra. Widzimy się, jak będzie już to wszystko zrobione. Widzowie, tutaj jest ta dubajska czekolada, która jest. O, tutaj będzie mnie kamerowy. Hop. Nie mam jak tego połamać, więc o,
Nożem, no nie.
O, odkryjmy nożem. O. I proszę. Jemy.
Ale pyszne.